Pan przyjdzie, bo to pierwsze wezwanie to było, kiedy Jan Zanurzyciel je głosił, żeby okazać skruchę za swoje grzechy, żeby nastawić swoje umysły na powitanie Pana, żeby Pan, kiedy przyjdzie na ziemię, nie zastał przeszkód. No i niestety, jak wiemy, naród izraelski nie był na to w pełni przygotowany i tych przeszkód Pan wiele zaznał, włącznie z prześladowaniem i śmiercią. Dzisiaj też chcieli, czy oczekujemy ponownego przyjścia Pana i też byśmy chcieli, żeby Pan, kiedy przyjdzie, znalazł swoich wiernych sług, którzy będą oddawać Mu cześć i przez Jego pośrednictwo także oddawać cześć Bogu Ojcu. Ale też będziemy w, we wtorek, jedenastego kwietnia, spożywać ciało i krew Pana naszego Jeszu w postaci chleba bez zakwasu i wina wytrawnego. I na to spotkanie, na tą uroczystość też powinniśmy się przygotować. Jak gdyby w pewnym sensie wyprostować drogę, by Pan, byśmy mogli spożyć ten, te, te ciało i, te, i, to, i te, tą krew. To jest wielki zaszczyt i przywilej, dlatego warto go docenić i się do niego przygotować. Zresztą jestem przekonany, że właśnie doceniacie to. Ale też z tego powodu postanowiłem jakby ten temat jeszcze raz omówić. Ewangelia Jana, szósty rozdział, pięćdziesiąty trzeci werset mówi, a właściwie pisze, rzekł do nich Jeszu, Amen, amen powiadam, jeżeli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Czyli widzimy, że uczestnictwo w tej wieczerzy jest warunkiem życia, zdobycia życia. Także nie można tego zlekceważyć i jeśli chcemy dostąpić zbawienia, jeśli wysilamy się w tym kierunku, no to jesteśmy świadomi wielkiej, doniosłej roli, jaką odgrywa spożycie ciała i krwi Pana naszego Jeszu. Ale jesteśmy też ostrzeżeni w związku z tym. Pierwszy list do Koryntian, jedenasty rozdział, wersety dwadzieścia siedem do dwadzieścia dziewięć. Żebyśmy sobie zbyt lekko nie traktowali tego, że tak z marszu, bez wysiłku nam się należy spożycie tego ciała i tej krwi. Czytamy tam: dlatego też kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodnie, winny będzie ciała i krwi pańskiej. Niech przeto człowiek baczy na siebie samego, spożywając ten chleb i pijąc z tego kielicha. Kto bowiem spożywa i pije, nie zważając na ciało, wyrok sobie spożywa i pije.
Tak więc trzeba z jednej strony być godnym tego, a z drugiej strony trzeba samą tą ceremonię przeprowadzić też godnie. Czyli nie jest to okazja do hulanki, do, do popicia sobie, do obżarstwa. Jest to uroczystość, która głównie ma kłaść nacisk na, sam, na samą pamięć o wydarzeniu, które rozegrało się dla naszego dobra, gdzie Pan nasz Jeszu poświęcił się, cierpiał dla nas, żebyśmy my mogli dostąpić zbawienia. Dlatego też powinniśmy sami siebie badać. Ten sam list do Koryntian, jedenasty rozdział, trzydziesty pierwszy werset mówi: jeżeli zaś sami siebie osądzimy, nie będziemy sądzeni. Czyli żeby uniknąć sądu niegodnego spożywania, powinniśmy sami sprawdzić, czy jesteśmy godni, by spożyć ciało i krew. No i właśnie pytanie, jak się do tego przygotować? Sposoby oczyszczenia się, żeby być godnym. Właściwie są dwa. Gdy ktoś nie jest jeszcze częścią społeczności powołanych, czyli pierwszy raz to będzie robił, i gdy ktoś już należy do powołanych i być może już wiele razy nawet spożywał ciało i krew, też musi się badać, czy jest w tym roku godzien, by to zrobić, by uczestniczyć w tej pamiątce. Pamiątka jest swego rodzaju też dowodem, że trwa w wierze, no ale jeśli by nawet pragnął dalej trwać w wierze, ale miał coś na swoim sumieniu, to musi najpierw się oczyścić. W Księdze Wyjścia, bo będziemy mówić o pierwszym sposobie, czyli ktoś o kimś, kto jeszcze nigdy nie spożywał i chciałby pierwszy raz. W Księdze Wyjścia, dwunasty rozdział, czterdziesty ósmy i czterdziesty dziewiąty werset, ma, mamy <clears throat> prawo, które dotyczyło Paschy, bo wiemy, że dzisiaj jakby Pascha została prze, jakby była cieniem tej naszej pamiątki. Tej, my pamiątkę obchodzimy w miejsce Paschy, czyli jak gdyby pewne rzeczy przeszły na tą pamiątkę, między innymi wino i chleb, o którym, który będziemy spożywać, to one były też spożywane właśnie na, podczas Paschy. I tam czytamy tak: jeśli by cudzoziemiec przebywający u ciebie chciał obchodzić Paschę ku czci Pana, to musisz obrzezać wpierw wszystkich potomków jego domu. I wtedy dopiero dopuścić go możesz do obchodzenia Paschy, gdyż wówczas będzie miał prawa tubylców. Żaden jednak nieobrzezany nie może spożywać. Takie samo prawo będzie dla tubylców i dla cudzoziemców przebywających pośród was. I dzisiaj takim odpowiednikiem, gdyby tego obrzezania jest po prostu zanurzenie w imię Pana naszego Jeszu. Dzieje Apostolskie, drugi rozdział, a werset trzydzieści sześć do trzydziestu ośmiu czytamy między innymi o, o Izraelitach, którzy zrozumieli, że zabili, brali udział w zabiciu, zamordowaniu pomazańca Bożego i w związku z tym, kiedy to do, do nich dotarło, przejęli się bardzo. No i tu mam tą relację, co wtedy mają oni robić. Niech więc cały dom Izraela wie z, z niewzruszoną pewnością, że tego Jeszu, którego wyście ukrzyżowali, uczynił Bóg i Panem, i pomazańcem. Gdy to usłyszeli, przejęli się do głębi serca. Cóż mamy czynić, bracia? Zapytali Piotra i pozostałych posłańców. Nawróćcie się, powiedział do nich Piotr, i niech każdy z was zanurzy się w imię Jeszu Pomazańca na odpuszczenie grzechów waszych, a weźmiecie w darze Ducha Świętego. Tu chciałem właśnie podkreślić na odpuszczenie grzechów waszych, gdyż zanurzenie w imię Jeszu jest nie tylko aktem okazania wiary, ale jest też aktem oczyszczenia. Czyli od tej pory z czystym sumieniem mogli służyć Bogu po zanurzeniu. Więc na pytanie, co ma zrobić osoba, która pierwszy raz chce uczestniczyć, to przede wszystkim musi przyjąć zanurzenie w imię Jeszu, żeby dostąpić tego pierwszego całkowitego oczyszczenia ze wszystkich grzechów, jakie do tej pory w swoim życiu popełniła. Dzieje Apostolskie, dwudziesty drugi rozdział, werset szesnasty opisuje sytuację Saula, który, czyli późniejszego Pawła, gdzie czytamy: Dlaczego teraz zwlekasz? Zanurz się i obmyj z twoich grzechów, wzywając jego imienia. A więc tutaj dochodzi jeszcze do zanurzenia w imię Jeszu, dochodzi jeszcze modlitwa, wzywając jego imienia. I mamy to także potwierdzone w dalszych wersetach, czyli jedno to jak gdyby uzupełnia drugie. W pierwszym liście Piotra, trzeci rozdział, wersety dwadzieścia do dwudziestu jeden czytamy: Gdy za dni Noego cierpliwość Boża oczekiwała, a budowana była arka, w której niewielu, to jest osiem dusz, zostało uratowanych przez wodę, teraz również zgodnie z tym wzorem ratuje was ona w zanurzeniu nie przez obmycie brudu cielesnego, ale przez zwróconą do Boga prośbę o dobre sumienie, dzięki zmartwychwstaniu Jeszu Pomazańca. Czyli to jest zanurzenie, jest to wzmianka o zanurzeniu, które jest odpowiednikiem uratowania jak gdyby Noego z potopu.
I temu towarzyszy prośba o dobre sumienie, czyli o, o, o wymazanie tych grzechów. Modlitwa, która towarzyszy czy występuje po, po zanurzeniu, w większości przypadków osób, oczywiście za wyjątkiem Chrystusa, dotyczy prośby o przebaczenie grzechów i oddanie się na służbę dla Chrystusa, a w ten sposób też dla Boga. Prośba o przyjęcie i no i prośba o Ducha Świętego. Od tej pory zacznie się właśnie zabieganie o Ducha Świętego. Tak więc no jest to podstawowy sposób oczyszczenia się przed, przed tą pamiątką dla osób, które pierwszy raz korzystają. Pierwszy list Jana, drugi rozdział, werset pierwszy, drugi, dwunasty mówią: Dzieci moje, piszę wam to dlatego, żebyście nie grzeszyli. Jeśli by nawet, to, to jest właśnie już drugi przykład, gdybyście już byli po zanurzeniu, ale zdarzyło wam się zgrzeszyć, to co wtedy zrobić? Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika wobec Ojca, Jeszu Pomazańca Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Piszę do was, dzieci, że dostępujecie odpuszczenia grzechów ze względu na Jego imię. Czyli jeśli ktoś już uczestniczył kiedyś w pamiątce, miał już dawno zanurzenie, ale zdarzyło mu się zgrzeszyć i on wie doskonale, że nie jest godny spożywać ciała i krwi w tym roku, to powinien po prostu błagać Boga przez pośrednictwo Chrystusa o wybaczenie grzechów. Jeśli to będzie robił szczerze, dostanie to wybaczenie. Musi jednak je przed Bogiem wyznać. Czasami też w przypadku ciężkich grzechów, kiedy grzesznik ma wrażenie, że jednak Bóg nie wysłuchał, to powinien zwrócić się także do innych gorliwych mężczyzn z prośbą o wstawiennictwo. List Jakuba, piąty rozdział, piętnasty, szesnasty werset mówi: a modlitwa pełna wiary będzie dla chorego ratunkiem i Pan go podźwignie, a jeśli by popełnił grzechy, będą mu odpuszczone. Wyznawajcie zatem sobie nawzajem grzechy, módlcie się jeden za drugiego, byście odzyskali zdrowie. Wielką moc posiada wytrwała modlitwa sprawiedliwego. I dlatego ten grzesznik prosi, żeby ci, którzy nie są, nie mają takiego problemu jak on, którzy mają czyste sumienie przed Bogiem, żeby oni wstawili się za nim. Gdyż jego modlitwy rzeczywiście mogą napotkać na przeszkodę.
Dlatego i dlatego i tylko dlatego czasem w niektórych przypadkach jest potrzeba, żeby wyznać czy jednemu, czy kilku braciom swoje grzechy i prosić, żeby, żeby wstawili się za nami. I w ten sposób można dostąpić oczyszczenia z grzechów także już w późniejszym czasie. No bo wszyscy wiemy, apostoł Jan też pisał w swoim liście, że kto twierdzi, że nie grzeszy, ten kłamie. Ten kłamie. Jest tylko kwestia, jak wielki jest to grzech. Poważne grzechy z reguły udaje się unikać, choć nie zawsze, bo tu mówimy właśnie o poważnym grzechu. Choć nie zawsze, ale przeważnie udaje się unikać. No ale bywają drobniejsze grzechy, które też mogą nasze sumienie obciążyć. W pierwszym liście do Koryntian, piąty rozdział, wersety od sześciu do ośmiu czytamy. Czyż nie wiecie, że odrobina kwasu całe ciasto zakwasza? Wyrzućcie więc stary kwas, abyście się stali nowym ciastem, jako że przaśni jesteście. I ta pierwsza część tego cytatu jest w kontekście poważnego grzesznika, człowieka, który zabawiał się seksualnie z macochą, czyli żoną ojca swego. To był poważny grzech i było polecenie, żeby się go pozbyć. Ale dalej czytamy, Chrystus bowiem został złożony po to, by cała społeczność była czysta. A już szczególnie ma to znaczenie w kontekście pamiątki, bo dalej czytamy. Chrystus bowiem został złożony w ofierze jako nasza pascha. Tak przeto odprawiajmy święto nasze nie przy użyciu starego kwasu, kwasu złości i przewrotności, lecz przaśnego chleba czystości i prawdy. <clears throat> I tu jest bardzo ciekawa rzecz. Najpierw jest cały, cały temat jak gdyby wyszedł z poważnego grzechu, ale potem w końcówce i, i Paweł pisze o złości i przewrotności, a więc takich grzechach, które o tyle są mniej poważne, że one mogą występować bez jawnego krzywdzenia kogoś. Znaczy można w sercu być, żywić złość i przewrotność, a nie ujawniać tego na zewnątrz. Więc <clears throat> ale to jest kwas, którego musimy się pozbyć, bo to jest coś, co nas kala. Także musimy prosić o przebaczenie, musimy zabiegać o, o, o wyzbycie się tego. Żebyśmy byli czyści na, na dzień, na dzień pamiątki, kiedy będziemy spożywali ciało i krew. Bo w tym kontekście właśnie jest mowa też o usunięciu tego kwasu, żeby właśnie, jak gdyby dalej jest ta pamiątka, czy to jest w tym kontekście. Ten grzesznik nie jest godzien, dlatego usunięcie kwasu, jak gdyby usunięcie tego grzesznika, oni wiadomo, że mu krzywdy żadnej nie robili, oni go nie zabijali przecież, ale nie pozwalali mu uczestniczyć w spożyciu ciała i krwi.
W liście do Efezjan, czwarty rozdział, werset dwadzieścia dwa do dwudziestu czterech czytamy. Co się tyczy poprzedniego sposobu życia, trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek zwodniczych żądz, odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec nowego człowieka stworzonego według Boga w sprawiedliwości i prawdziwej czystości. Czyli to jest rada dla nas wszystkich, którzy żeśmy owszem doszli do momentu zanurzenia w imię Jeszu, dostąpiliśmy przebaczenia grzechów i co dalej? I dalej musimy doskonalić się w służbie dla Boga. Musimy ciągle odnawiać się duchem, w sposobie myślenia. Bo już, już nie tylko chodzi o jawne grzechy, ale chodzi o to, żebyśmy w sposobie myślenia na przykład kochali naszych braci. Jan mówi, że kto, kto twierdzi, że kocha Boga, a nie kocha, a nienawidzi bliźniego, no to, to, to jest nieprawda. Nie można tak. To jest, to jest fałsz, obłuda. Dlatego musimy ciągle, to jest ciągła praca, to nie jest coś, co raz następuje. Bo my owszem, możemy raz postanowić, że tacy, tacy będziemy, pozbędziemy się złości, ale ona tak czy siak może gdzieś z boku podejść, nas ukłuć i my musimy być czujni, żeby ją zwalczać. A kiedy ulegniemy, to wtedy musimy właśnie prosić o przebaczenie i odnawiać się duchem. Tak, żebyśmy się coraz bardziej upodobniali do Boga Ojca według wzorca, jaki nam zostawił Jego Syn, a nasz Pan Jeszu. Bo właśnie przez to my możemy jak gdyby naśladować Boga, naśladując Jego Syna. No i czyli dążyć cały czas do tego, żebyśmy byli czyści. I to jest ten proces odnawiania nowego człowieka. List do Rzymian również podobne myśli zawiera, dwunasty rozdział, werset pierwszy i drugi. A zatem proszę was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście dali ciały, ciała swoje na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną, jako wyraz waszej rozumnej służby Bożej. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. W ogóle słowo nawracać się w dosłownym znaczeniu znaczy zmienić sposób myślenia. No i kiedy my zmieniamy sposób myślenia, to ciągle musimy w tym nowym sposobie się utwierdzać, ciągle musimy się odnawiać, odnawiać swój umysł. A żebyśmy coraz lepiej rozpoznawali wolę Bożą, czyli żebyśmy byli coraz bardziej dojrzali w służbie Bogu.
Pierwszy list Jana, drugi rozdział, wersety piętnaście do siedemnastu. Nie miłujcie świata ani tego, co jest na świecie. Jeśli kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Wszystko bowiem, co jest na świecie, a więc pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia, nie pochodzi od Ojca, lecz od świata. <clears throat> Świat zaś przemija, a z nim jego pożądliwość. Kto zaś wypełnia wolę Bożą, ten trwa na wieki. No jeśli naszym celem jest trwać na wieki, to musimy unikać tego, co jest typowe dla tego świata, czyli pożądliwości ciała, pożądliwości oczu, pychy tego życia. Nie? To wszystko jest na zniszczenie. Więc to są takie, ktoś może powiedzieć, drobiazgi, no ale właśnie tych drobiazgów brakuje wśród tak zwanych wierzących, którzy nas otaczają. W efekcie oni żyją w nienawiści często, kłócą się, biją się, żyją w hulankach, swawolach, zupełnie tak jak kiedyś żyli poganie, a dzisiaj twierdzą, że oni są chrześcijanami. My nie tacy powinniśmy być. My powinniśmy się ciągle doskonalić w sposobie myślenia, ciągle odnawiać w duchu, by być godnym między innymi spożywać ciało i krew Pana naszego Jeszu. W Mateusza trzy osiem czytamy słowa, jakie Jan Zanurzyciel wypowiedział, kiedy przychodzili do niego faryzeusze. On był zdziwiony. Któż wam powiedział, jak uniknąć kary? Bo przychodzili skruszyć się. I żeby to nie było takie gołosłowne, to ostrzegł ich. Wydawajcie więc godny owoc nawrócenia. No bo jeśli samo zanurzenie bez późniejszego życia zgodnie z wolą Boga, po prostu będzie nic nie warte. <clears throat> Będzie zaparciem się Boga, a w naszym przypadku zaparciem się Chrystusa, bo zanurzamy się w imię naszego Pana Jeszu. List do Efezjan, piąty rozdział, wersety od ósmego do jedenastego. Postępujcie jak dzieci światłości, owocem bowiem światłości jest wszelka prawość i sprawiedliwość i prawda. Badajcie, co jest miłe Panu i nie miejcie udziału w bezowocnych czynach ciemności, a raczej piętnując, nawracajcie. No, czyli cały czas pracujemy nad sobą, a jeszcze pomagamy innym również nie popełniać błędy, czyli piętnując, nawracajcie. Nie? Czyli Jakub mówi, kto zawróci grzesznika z błędnej drogi, jego wybawi jego duszę od śmierci. List do Galatów zawiera znane słowa, tak zwane owoce ciała i owoce ducha, ale przyjrzyjmy się troszeczkę. Najpierw ciała. Będziemy wiedzieli, czego należy unikać. Jest zaś rzeczą wiadomą, jakie uczynki rodzą się z ciała. Nierząd, nieczystość, wyuzdanie, uprawianie bałwochwalstwa, farmakia, nienawiść, spór, zawiść, wzburzenie, niewłaściwa pogoń za zaszczytami, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo, hulanki i tym podobne. Co do nich zapowiadam wam, jak to już zapowiedziałem, ci, którzy się takich rzeczy dopuszczają, Królestwa Bożego nie odziedziczą. I niestety wielu pierwszych chrześcijan, naśladowców, niby naśladowców Chrystusa, dopuszczało się niektórych z nich. Nie mówię już o tych takich ciężkich jak nierząd, ale spór, zawiść, pogoń za zaszczytami, niezgoda, rozłamy. To, to takie wydawać by się mogło, <clears throat> ktoś wszczyna spór, mówi, że on broni prawdy, ale on wszczyna spór, którego celem jest podzielić społeczność. Więc każdy, kto wszczyna spory, robi rozłamy, stronnictwa, szuka zwolenników, przejawia owoce ciała. I takie osoby powinniśmy od razu identyfikować, nie zastanawiać się, czy on ma rację, czy nie, tylko identyfikować jako osoby, które po prostu sieją ferment, które sieją owoce ciała, przejawiają owoce ciała. No i oczywiście ich przeciwieństwem są owoce ducha. Te mamy pielęgnować. Też list do Galatów, piąty rozdział, wersety od dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim nie ma prawa. A ci, którzy należą do Chrystusa Jeszu, ukrzyżowali ciało swoje z jego namiętnościami i pożądaniami. Mając życie od ducha, do ducha się też stosujemy. Nie szukajmy próżnej chwały, jedni drugich drażniąc i wzajemnie sobie zazdroszcząc. No to jest cały, jak widzimy, cały proces życia zgodnie z wolą Bożą. On w zasadzie skupia się w dużym stopniu na, takich, na takim stwierdzeniu, żeby kochać Boga całym sercem, a bliźniego swego jak siebie samego. To można śmiało, te, te dwa przykazania można uznać za podstawowe, ponieważ jeśli rzeczywiście je przejawiamy, no to nie będziemy przejawiać owoców ducha, znaczy owoców ciała, przepraszam, tylko owoce ducha. Będziemy przejawiać miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość. No bo dlaczego nam, ma nam brakować uprzejmości, jeśli kochamy swojego brata? Dlaczego ma nam brakować łagodności albo panowania nad sobą? Owszem, on może nam na odcisk nadepnąć, może powiedzieć czasem, on może zawieść i nas zranić, no ale jeśli my rzeczywiście mamy tą miłość na wyższym poziomie niż on, no to powinniśmy tą miłością przykryć. Natomiast jeśli jesteśmy tak samo małostkowi jak on, no to będzie kłótnia.
Także z reguły do kłótni trzeba dwóch, nie jednego. Do opluwania wystarczy jeden, do kłótni już dwóch. No i to jest cały proces, nad którym musimy pracować. Jedna rzecz eliminować, drugie wprowadzać. I na tym polega nasze, nasze, nasz nowy człowiek, nasze narodzenie się na nowo i dążenie do doskonałości, czyli naśladowanie Chrystusa, naszego Pana. I teraz przyjrzę się waszym komentarzom. Jeśli macie jakieś pytania, też zadajcie je w komentarzu.